Cześć! W tej lekcji porozmawiamy sobie o stack trace'ach, czyli o stosie wywołań. Wspominałem już o nich przy okazji lekcji o wyjątkach. W tej lekcji przyjrzymy się im bliżej. Zaczynamy! Czym jest stacktrace? Jest to lista metod, przez które program doszedł do jakiegoś momentu, najczęściej do wyrzucenia wyjątku. Na tej liście możemy znaleźć takie informacje, jak nazwy klas, linie kodu, w której metody zostały wywołane i informacje o błędzie, który doprowadził do wypisania stack trace'a. Zobaczmy sobie przykładowy kod. Zacznijmy od stworzenia klasy lekcja czterdzieści trzy. W niej tworzymy metodę main i pięć metod, które będziemy po kolei wywoływać. To nam nie będzie potrzebne. W metodzie piątej wyrzucimy wyjątek. Spróbujmy to uruchomić. Ok. W metodzie piątej wyrzuciliśmy nasz wyjątek, który nie był nigdzie łapany, więc wyskoczył poza program. Spowodowało to zamknięcie naszego programu i wypisanie wyjątku na konsolę. Jak widzisz, mamy tu informację, że został wyrzucony wyjątek runtime exception. Co się zdarzyło tutaj. I mamy całą listę metod, przez które program przeszedł, żeby dojść do tego momentu. Jeżeli uruchamiamy to w IntelliJ'u, to on nam od razu podkreśla kolejne klasy i metody i możemy na nie kliknąć i od razu przechodzi do miejsca, w którym zostało to wywołane. Czyli zaczynamy od końca, czyli od metody piątej. Metoda piąta była wywołana w metodzie czwartej, metoda czwarta w metodzie trzeciej i tak dalej, i tak dalej.
Ok. Jednak wspominałem, że powinniśmy łapać wyjątki i je obsługiwać. A stacktrace daje nam bardzo dobrą wiedzę na temat tego, co się stało i bardzo ułatwia szukanie problemów w programie. Dlatego, nawet jeżeli obsługujemy nasz wyjątek, możemy zmusić nasz program do wypisania stack trace'u. Zobacz, jak to można zrobić. Całość opakowujemy w try-catcha. Łapiemy tutaj nasz wyjątek i możemy na nim wywołać metodę printStackTrace. Jak widzisz, wyjątek został nadal wypisany na konsolę, jednak program się nie zamknął, tylko działa dalej normalnie. Jest to bardzo przydatne. Ok. Czasem też się zdarza tak, że łapiemy jakiś wyjątek, ale nie jesteśmy w stanie go obsłużyć. Możemy go wtedy opakować w kolejny wyjątek i wyrzucić dalej. Ten nasz stacktrace będzie podzielony. Spróbujmy odtworzyć taką sytuację. Powiedzmy, że w naszej metodzie trzy złapiemy wyjątek i wyrzucimy jakiś nowy. Teraz jak widzisz, nasz stacktrace jest podzielony na dwie sekcje. Pierwsza sekcja jest do momentu metody trzeciej, gdzie złapaliśmy i wyrzuciliśmy nasz wyjątek. Teraz mamy napisane, że ten wyjątek został spowodowany przez inny wyjątek, który był wyrzucony tutaj. Ok. Czasem zdarza się tak, że wyjątek dostał ktoś inny. Na przykład tester, który testował nasze oprogramowanie. Lub ewentualnie znaleźliśmy taki wyjątek gdzieś w logach. Któryś z użytkowników spowodował błąd przez coś i dostaliśmy do logów nasz stacktrace. IntelliJ może Ci pomóc w analizie takiego wyjątku. Wystarczy przekopiować ten wyjątek. Użyjmy naszego przykładowego. Dalej z menu na górze, ono jest poza obrazem, ale wystarczy wybrać Code i Analyze Stacktrace or Thread Dump. Wtedy mamy takie okienko. Nasz wyjątek zostanie automatycznie przekopiowany tutaj z, ze schowka. I wciskamy OK i dostajemy go tutaj, gdzie możemy już sobie przechodzić po kodzie dzięki niemu.
Jest to bardzo przydatne, jeżeli analizujemy lub próbujemy odtworzyć błąd, który wyskoczył jakiemuś naszemu użytkownikowi. To już wszystko w tej lekcji. Zapraszam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Wpadnij też na Instagrama, gdzie publikuję dodatkowe informacje. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!